O, do tego też takie konie. No, kolega okulary niech zdejmie. O. O, no proszę tutaj jaki. Jaś, jakiego masz przeciwnika? Uważaj, bo cię trzaśnie. O, wiesz? Stój, poniechaj. Tak, niech przeciwnik weźmie oręż. No i uwaga. I atak, i w czerep dostał. No, jako żywo. Aj, bardzo ładne uderzenie. Tak, tu kolega, o widzicie, jakie ładne uniki robi. I z doskoku, i ciabas. Bardzo ładne, o. Będzie kiedyś bardzo dobrym rycerzem. Tak, sam ciosu nie przyjmuje. O, unik i uderzenie. Proszę, proszę. No, bardzo dobrze. O, i spróbował uderzyć na nogi, tak, zaatakować, ale przeciwnik teraz też zaatakował. No, proszę, proszę. Jak poczynają sobie. Stop! Oj, jakie spektakularne.